Słowa kluczowe są fundamentem reklamy w AdWords, zwłaszcza jeżeli mówimy o sieci wyszukiwania. To dzięki tym słowom kluczowym wyświetlane, wywoływane będą właśnie nasze reklamy. Tak bardzo ogólnie możemy powiedzieć, że słowa kluczowe będą to wszystkie słowa lub też jakieś całe wyrażenia, których nasi potencjalni klienci będą używali podczas wyszukiwania informacji, no również o tych naszych produktach, usługach. To są słowa, wyrażenia, które będą oni wpisywali do wyszukiwarki, no i na podstawie właśnie tych słów wywoływane będą oczywiście nasze reklamy. Dlatego tak niezwykle ważne jest, by dobrać słowa kluczowe, które będą jak najbardziej odpowiednie dla naszego biznesu, dla produktów i dla usług, które będziemy oferować. No i zobacz, mamy tutaj taką przykładowe reklamy. Trzy reklamy, które dotyczą tego samego tematu, czyli kwiatów, kwiaciarni internetowych. No i zastanów się teraz, jakich słów kluczowych mógł użyć klient, aby wywołać takie właśnie reklamy. Mogłyby to być na przykład kup kwiaty w sieci, kwiaty przez internet, kwiaciarnia internetowa, no i zapewne jeszcze cała masa innych słów kluczowych. W przypadku wyszukiwania słów kluczowych związanych z naszym biznesem najważniejszą zasadą jest to, by mówić językiem naszych klientów. Dlaczego jest to tak ważne? No, tak naprawdę reklamując się w AdWords, jak wspominałem wcześniej, odpowiadamy na zapytania naszych klientów. Jeżeli nie będziemy rozumieć tych zapytań, nie będziemy rozumieć języka, którym oni mówią, no to ciężko będzie nam wybrać odpowiednie słowa kluczowe. I nawet jeżeli stworzymy świetną reklamę, to ona po prostu nie zostanie użytkownikowi pokazana. Pokażę Ci może teraz dwa przykłady, abyś lepiej zrozumiał to, o czym mówię. Powiedzmy, że zajmujesz się utylizacją i wywozem odpadów komunalnych, wywozem śmieci. W przypadku Twojej firmy, w przypadku Twoich pracowników będziesz się zapewne posługiwał takim żargonem firmowym i będziesz mówił właśnie o wywozie odpadów komunalnych. Taki potencjalny klient, który będzie jednak wyszukiwał jakieś oferty związane właśnie z tą branżą, będzie raczej wpisywał do wyszukiwarki nie wywóz odpadów komunalnych, a wywóz śmieci. No i drugi przykład. Powiedzmy, że sprzedajesz obuwie do biegania. Użytkownik nie wpisze do wyszukiwarki obuwie do biegania, a raczej buty do biegania. Bardzo mała zmiana, ale jak zobaczysz za chwilę, jakże istotna. No i pokażę Ci tutaj kilka statystyk, abyś nie musiał mi po prostu wierzyć tylko na słowo, że ten język Twoich klientów i dostosowanie, poznanie tego języka jest po prostu dla Ciebie bardzo ważne.
Mam tutaj wyniki dotyczące wyszukiwania tych wcześniejszych haseł. Mamy wywóz śmieci oraz mamy wywóz odpadów komunalnych. I zobacz, jak duże różnice tutaj występują. Średnia miesięczna liczba wyszukiwań w przypadku wywozu śmieci to aż 1900 wyszukiwań, natomiast w przypadku odpadów komunalnych tylko 50. Ceny w przypadku tych słów kluczowych, jakie będziesz musiał płacić, te średnie sugerowane stawki są podobne. Konkurencja również. No i teraz pomyśl, przygotowałeś świetne reklamy, ale jeżeli wybrałeś wywóz odpadów komunalnych, to słowo kluczowe, to ta reklama będzie wyświetlana bardzo rzadko i będziesz miał bardzo małe szanse, żeby pozyskać nowych klientów. Jeżeli z kolei wybierzesz to pierwsze słowo kluczowe, no to na pewno ta pula klientów będzie znacznie, ale to znacznie większa. No i również te drugie słowa kluczowe, które podałem wcześniej jako przykład. Mamy buty do biegania oraz obuwie do biegania. I tutaj te różnice są jeszcze znacznie większe. Mamy 27 tysięcy wyszukiwań kontra niecałe 400. Oczywiście nie zawsze jest tak, że reklamowanie się na te słowa kluczowe z żargonu branżowego będzie złym pomysłem. Pomyśl, że kierujesz swoją reklamę do profesjonalistów podobnych jak ty, do osób pracujących w branży, które znają właśnie ten żargon. No wtedy wykorzystanie tego żargonu będzie miało po prostu jakieś głębsze znaczenie i wręcz będzie nawet pożądane. Także będziesz musiał tutaj oczywiście wyróżnić te grupy potencjalnych odbiorców, no i jeżeli będzie trzeba, to użyć konkretnych, nawet i tych branżowych słów kluczowych. To, co jest ważne w przypadku doboru słów kluczowych, to aby były one trafne dla naszej branży, dla naszych produktów i usług, które sprzedajemy, bo jeżeli nie będą, to klient przesłany nawet, przekierowany na taką reklamę, kiedy przejdzie już później z tej reklamy na stronę, zobaczy, że po prostu to, co wyszukał, no nie odpowiada tak naprawdę temu, co chciał znaleźć. Bardzo ważna jest też średnia liczba wyszukiwań, bo to jest to, o czym mówiłem wcześniej. Możesz mieć świetne reklamy, ale jeżeli twoje słowo kluczowe będzie rzadko wpisywane do wyszukiwarki, to reklamy nie będą się po prostu wyświetlać. No i kolejna sprawa to twoja konkurencja. Jeżeli będzie ona wysoka, no to oczywiście ciężej będzie ci się przebić swoimi reklamami, no i zapewne te koszty będą również znacznie większe. Będziesz musiał również pod uwagę brać konkurencję, jeżeli twoja branża jest taka oblegana, jeżeli konkretne słowo kluczowe będzie używane przez wiele firm, przez twoją konkurencję, to zapewne koszty za takie słowo kluczowe będą znacznie większe. No i być może lepiej będzie poszukać jakichś alternatyw, poszukać innych słów kluczowych, no bo będziesz musiał tutaj, tak jak wspomniałem, płacić znacznie więcej, no a nie zawsze te koszty poniesione właśnie na konkretne słowo kluczowe mogą dać ci satysfakcjonujące cię rezultaty.